Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich w pierwszym odcineczku z Frostpunka. Zgadza się, jest Cyberpunk, stwierdziłem, że zrobimy też po drodze Frostpunka, ponieważ na dworze zaczyna się robić zimno, więc tak, było mi po prostu chłodno pewnego cudownego wieczoru, to też postanowiłem no, sobie odpalimy, a jak? Co mi tam, co mi tam? Tu wstępu grałem trochę wcześniej. Delikatnie łyknąłem, z czym to się je. Więc no, to tyle tytułem wstępu. Obejrzyjcie sobie ten śmieszny przerywnik albo go pomińcie, whatever.
We roam the still, cold world, no horizon in sight. The rulers of old, stripped of pride and glory. It feels as yesterday we were turning the wheels of progress, until the frost stopped it all. Suddenly, without a warning. When tides had changed, they changed for all of us, no matter wealth or class. We have lost our world to snow, and with it, our last traces of humanity. We bid farewell to plenty, and for those who remained came the time to adapt. We decided to leave our homes and head north. We roamed for weeks, maybe months, leaving behind all the things we once believed had made us. It was hope that pushed us forward. Slowly, step by step. We knew the cost of our journey, and we paid the price 100 times. Finally, the time has come to build the last city on Earth.
Budzi grozę, że tak powiem, ale tak, udało się. Znaczy, nie wiem, czy się udało. No wiadomo. Uciekliśmy z Londynu i przebyliśmy morze, by dotrzeć na zamarzniętą północ. Po drodze nasz konwój rozproszył się w śnieżycy. Na miejsce dobrnęła tylko garstka. Znaleźliśmy generator, ale jest opuszczony i zamarznięty na kość. Dlaczego nikogo tu nie ma? Czy ktoś z naszych przetrwał śnieżycę? Czy są w okolicy inni ludzie? Cokolwiek zrobimy, spodziewajmy się najgorszego. Świat, jaki znaliśmy, legł w gruzach. Pomińmy to, bo tutaj wiem, co się dzieje. Musimy zgromadzić węgiel i musimy uruchomić generator. Widzę to w troszkę inny sposób. Niech ci zasuwają po węgiel, ci po drewno, ci po coś tam. Ci też niech zasuwają w sumie po... nie wiem. Po drewno. I trzeba zbudować warsztat. Tak w trybie przyspieszonym, bo dzięki temu będziemy mogli sobie badać różne śmieszne rzeczy. Więc zacznijmy przede wszystkim od tego. Bo bez warsztatu, no chyba dość jasne, że za daleko nie pojedziemy. I od buta rozpoczynamy badania, nasze przegromadzenie surowców. Dzięki czemu będziemy mogli szybciej podnosić kurcze felek, przedmioty z ziemi. Tak, to ma sens. Rozdzielona rodzina. Ser po wybudowaniu warsztatu zgłosiła się do nas pewna kobieta. Powiedziała, że jej mąż i córka nie dotarli do miasta z główną grupą, ale jest pewna, że żyją. Chciałaby dołączyć do naszego pierwszego oddziału zwiadowców. Nalega, byś nie zwlekał. Jasne, musimy w tym celu wybadać balon. Ma sens. Max tutaj? Wy się badajcie. Generator. Jest ciemno, odpalamy generator. Brak dachu nad głową. 80 mieszkańców. My obskoczymy wszystkich? Nie, nie obskoczymy wszystkich. Zapewnimy dla 40. Mądrość tłumu, kapitanie, aby gdy ludzie czegoś się domagają. No tak. Będziemy tak robić jak u obcego, że tak powiem. Żywność, generator. Tak, wiemy jak to działa. Musimy na szybko zrobić tak, żeby im było ciepło. Tak, w dużym skrócie. I dla 40 mieszkańców potrzebujemy 4 namiotów. Dokładnie. Taki jestem zaprawiony w boju. Spełniono obietnicę wybudowania. No i pięknie. Nadzieja wzrasta, niezadowolenie spada. Kuchnia i chata myśliwych. Chata myśliwych może stać dalej, więc wybudujemy ją gdzieś dalej. Gdzieś tak bym liczył, ja wiem.
Nie wiem, dość daleko. Raczej. Może gdzieś w tą stronę. O, i do tego podłączamy drogę, rzecz jasna. Dobra. Tu podłączymy drogę. To się zbuduje, chata myśliwych. Do tego pójdzie, słuchajcie, kuchnia. A, nie możemy na razie kuchnię wybudować. No tak, ma sens. Tak czy siak, trzeba obsadzić teraz jakoś, kurczę molek, tą chatę myśliwych, więc obsadzimy ją sobie jak tylko możemy. Nastanie nowy dzień i brak kluczowych materiałów. Okej. I Księga Praw. Ustanowimy nowe prawo, czyli zmianę awaryjną, która pozwoli nam na szybko zwołać sobie takie śmieszne, no awaryjną zmianę po prostu. W bardzo dużym skrócie. Nie mamy kuchni. Bardzo niedobrze, tak podpowiem. Jakbyście mi przestali ten węgiel teraz kopać, miśki kolorowe, albo nie, nie przestawajcie, w sumie niech będzie jak jest. Tutaj zbudujemy tą kuchnię i oprócz tego mieszkańcy... Barak zbieraczy, to bym potrzebował sobie na szybko ogarnąć. I tu z węgla byśmy ludzie z naszego konwoju. Skoro mamy już podstawowe zasoby, możemy spróbować uratować ludzi, którzy zostali po drodze. Zbuduj balon obserwacyjny. Jasna sprawa. Więc to się skończyło badać. Idziemy w balon obserwacyjny. Klik. I potrzeba więcej ludzi do drewna i mniej ludzi w węgiel. Tak, tu 5 odejmiemy, tu 5 odejmiemy, bo póki co to z węgla wyżyjemy. Tutaj pójdzie 10. Tak, damy radę, damy radę. Więc skoro mamy to, wybudujmy ten barak zbieraczy. On stanie gdzieś tak. Tutaj, I guess. I będzie szedł gdzieś tak. Tutaj będzie szła do niego droga. Coś w tym stylu. Tak ja to przynajmniej widzę. To się nam buduje. Kończy się zmiana. Okej, ci idą zbierać racje żywnościowe, a my możemy ustanowić nowe prawo. Więc poszedłbym teraz w dłuższe zmiany. Będziemy mogli zarządzać dłuższe zmiany. To wydaje się dobrym dealem, że tak powiem. Okej.
I po drodze... Aha, brak zasobów. Podejmiemy tu trochę ludzi, wyślemy ich tutaj. Tu, aha, bo tu też nie ma ludzi. No to kurde. Ty, ale to czekaj, jak to działa? Bo chyba nie rozumiem. Że co, że ja ich tutaj mogę przypisać i oni to będą zbierać? Oby. Mam taką nadzieję. Mamy teraz, kurczę, chorych dużo. Balon się ogarnął. Dalej z badaniami lecimy. I proponuję iść w sprzęt myśliwski, a jeśli chodzi o balon obserwacyjny, to nie możemy ich jeszcze zbudować. Nie możemy go jeszcze zbudować. Cóż. Tak czy siak, czy mogę zbudować kolejny barak? Zdrowie, lecznica, żywność, chata myśliwych, zasoby, skład zasobów, barak zbieraczy. Ideolo. Ten barak bym tak widział w tym miejscu jakoś. Tak, żeby obejmował jak najwięcej. Coś takiego? Dobra. To i to podłączylibyśmy sobie drogą do całości. Proszę zasuwać. Dalej, badania się kończą, można zaraz kolejne prawo ustanowić. Sprzęt myśliwski zrobiony, tego nie możemy. Robimy młot węglowy w takim razie. Steru. To się zbuduje. O, głodnych mamy miśków. Tu czemu nie działa? Obiekt jest o tej porze zamknięty. Przedłuż zmianę w takim razie. O co chodzi? Ludzie śpią pod gołym niebem. Aha, okej, no to zapewnimy chronienie dla tych 20 osób. Tak w miarę sprawnie i w miarę szybko, ale najpierw prawa. Adaptacja. Dalej idziemy w adaptację. Czy tu coś możemy zrobić? Nie możemy nic zrobić. To pójdziemy w radykalną terapię. Ciężko chore... Okej. Radykalna terapia. Serio? Nowe prawo. Wybudujcie mi to. W trybie sznela, że tak powiem. Stąd mi odejmijcie ludzi, tutaj wyślijcie max. I budujemy od razu lecznicę. Lecznicę plus namioty. Lecznica stanie gdzieś w tym miejscu. Tutaj zasuwają dalej. Mamy głodnych niestety ludzi. A to nie oznacza nic dobrego. Aha, bo ja tą lecznicę tak bez sensu daleko wybudowałem.
To normalnie, that's how mafia works.
Brace yourselves. Cold is coming.
Dobra, nie szkodzi, coś wymyślę. Ten balon trzeba zbudować. Kurde felek. Jak my stoimy z naszymi wszystkimi zasobami?
Earn your bread.
Technologia, możemy postawić balon. Ideolo. Okej, gdzie go postawić? Dajcie nam mi pomyśleć. Balon może stanąć gdzieś daleko. Tu nie ma ciśnienia, że tak powiem. Nie wiem, powiedzmy, że stanie gdzieś... Jeszcze nie wiem gdzie. Tutaj balon stanie. Klik. Jak tu działa? Działa? Działa. Chyba. Miarkowane odmrożenie. Odmrożenie. Aha, ja jeszcze nie mam radykalnej terapii, czy jak? Nie, no jest. Balon obserwacyjny jest gotowy. Bomba. To teraz trzeba wysłać jak najszybciej ludzi na ekspedycję, podpowiem. Z tego tytułu wszystko jest, wszystko jest, wszystko nam się nagrywa ładnie, wszystko pięknie, fajnie, fajnie. Mhm. Balon poleci. Balon leci dalej. Nasze miasto. Okej, to ja bym chciał teraz ten balonik wysłać na ekspedycję może w stronę... Tam, gdzie jest ta kropeczka. Dajcie mi... Aha, bo ja nie mam jeszcze złożonego... Tutaj potrzebujemy drewna. Dobra. Ma sens. Opracowano technologię młot węglowy. Tartak, huta. Węzeł grzewczy teraz jest nam potrzebny. A, to schronienie musimy ogarnąć, ty. To wszystko fajnie, pięknie wygląda, ale nie tak, jak ja bym chciał, żeby to nam wyglądało do końca. Dobra, wybudujemy teraz to tutaj, w tą stronę te baraki. Nie mamy drewna. A do dupy. Gotowi do poszukiwań. Wiem, że są gotowi, ale ja nie jestem gotowy do poszukiwań. Dodatkowe racje dla chorych, przepełnione sale, dom opieki, cmentarz, pozbywanie się zwłok, świetlice. Pójdziemy w pracę w bezpiecznych warunkach dla dzieci.
Hear me, hear me. New law in the city.
Ty, bo nam się tutaj już drewno skończyło. W sensie, skąd ja to mam teraz grzebać? To z węgla, skrzynię z drewnem. Przydziel mi tutaj maks ludzi, ile tylko mogę. Ty, ta lecznica nie działa. Dobra, rozbierzmy tą lecznicę, bo tutaj trochę faila zrobiłem. I tą lecznicę musimy podmienić miejscem. Tu ją postawić.
Night is coming. Put down your
Ty, ale dupę dałem. Chwila.
23 minuty, brakło nam czasu. Niestety to obietnicę rozwaliliśmy. No to teraz jesteśmy w duszy. Ale mam nadzieję, że damy sobie pomimo tego radę. Ty, dzieci mogę teraz wysyłać. Haha. Beka. Nie no, żarcik, nie beka. To nie jest śmieszne. Może trochę. Czekamy. Czekamy, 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 czekamy i tym chciałbym przedłużyć zmiany. Niezadowolenie wzrośnie, ale niestety, no takie jest życie.
Move! Time to get to work.
Zasuwajcie, miśki. Węzeł grzewczy opracowany. Ideolo. Nowe prawo możemy znowu wprowadzić. Więc wprowadzimy sobie... Mogę tam wyżej iść? Nie. Praca? Nie, tego nie chcemy na razie. Cmentarz, pozbywanie się zwłok. W to pójdziemy. Nadzieja mocno spadnie, ale i niezadowolenie wzrośnie, ale nie będzie chorób. To nam się opłaci na dłuższą metę. Raczej. Raczej podkreślam. Mieszkańcy, dół na ciała, to się tam zaraz ogarnie. I tutaj w międzyczasie musimy węzły grzewcze pobudować. O, w ten sposób mniej więcej. A, i tutaj badania się nie robią, nie wiedzieć czemu. No, już wiemy czemu. A tu o co chodzi? Brak zbieraczy, nie pracuje. Temperatura wyjściowa. Aha, tu już nam się skończyło wszystko to, co ja to mogę po prostu rozebrać i tyle? Bo to rozumiem, że już nie jest potrzebne? Chyba. Wybudujmy taki sam barak w mieszkańcy. Dobra, ten dół na ciała ogarnijmy. Dół na ciała tak bym przewidywał w tym miejscu. I sobie go podłączymy. A jeśli chodzi o...
Work day ends. Off time.
Co my jeszcze potrzebujemy? Lecznica? Nie, nie lecznica. My potrzebujemy młot węglowy, też niekoniecznie jeszcze. Potrzebujemy na pewno ten korpus ekspedycyjny ogarnąć. I korpus ekspedycyjny wyślemy w to miejsce. Niech zsuną. Tu temperatura jest za niska, miejsce dla zmarłych zapewnimy. Ludzie śpią pod gołym niebem.
No to zapewnimy im tym razem schronienie tak naprawdę. 15 osób. To do zrobienia, że tak powiem. Na chillku. Ale to za chwilę, bo potrzebujemy najpierw drewna. Wykopano dół na ciała. Ideolo, czyli nam się... O, pierwsza amputacja. Musimy podjąć decyzję. Dom opieki. Okej, nie mogę jeszcze wprowadzić prawa, więc poczekamy na wprowadzenie prawa. 5 dostępnych. Wyślimy tutaj ludzi, tak w trybie przyspieszonym. Czy jest węzeł grzewczy? To nam działa? Chorzy, ciężko chorzy. No to niedobrze, że są ciężko chorzy, ale nie żebym miał jakoś specjalnie inne opcje. Dobra, możemy teraz wprowadzać nowe prawo i wprowadzimy ten dom opieki. I tutaj będziemy to budować wokół tej miejscówki. Ale zanim będziemy to budować z tamtej strony, będziemy budować tutaj namioty. Namioty, namioty, namioty. Tu nam się zbierze drewno, tu się zrobią namioty. Prawda? Tylko że tu będzie zimno i ludzie nie będą zbyt zadowoleni. Ale to nie szkodzi. O, ekspedycja już nam doleciała. Zbadaj. Radosne spotkanie. Wyłoniliśmy się ze śnieżycy i wkroczyliśmy do obozu. Wita nas chór podekscytowanych głosów. Znaleźliście nas, dzięki Bogu, szliśmy całymi dniami, aż w końcu opadliśmy z sił. Byliśmy pewni, że zginiemy tu z głodu. Dzieci dorośli otaczają nas, spanikowani i gotowi do drogi. Zaprowadźmy ocalałych do miasta. No i niech wracają. Dalej. Drewno się farmi. To bardzo dobra wiadomość, podpowiem. Tu się węgiel farmi, a my potrzebujemy farmić drewno. Czyli czy byłbym w stanie zbudować barak? A nie, czekaj, bo my musimy dom opieki wybudować, a nie barak. Hom, hom, hom. Tu niech jeszcze zasuwają ludzie w takim razie. Niech zbiorą ile tylko wlezie. To rozbierz mi, bo tu już się to absolutnie nie przyda. A tu co? Przerażony pacjent. Jednemu z naszych ludzi grozi śmierć. Utnijmy mu nogę. No co możemy zrobić? Amputation. Okej, zwiadowcy wrócili i mamy więcej ludzi teraz. Dzień dobry, witajcie. Hejka naklejka. Hej, cześć, dzień dobry. Ludkowie przyszli, ludzie z naszego kraju są razem, wszystkich ogarnia radość na widok rodzin, które po tylu przejściach znów są razem, ale czy w okolicy nie powinno być innych osad? Pierwsze ekspedycje wyruszyły z Londynu dawno temu, ich członkowie musieli się już dobrze urządzić. Na pewno pomogą nam odnaleźć się w tym nowym świecie. Poszukajmy pozostałych, zgadza się, i wyślijmy dalej ekspedycję. Solidne schronienie albo obserwatorium. Lećmy na Solidne schronienie. Dobra, dalej. Tutaj nic się nie bada. To bardzo niedobrze. Poszukajmy innych. Tak, poszukamy innych. Ale wybudujmy wcześniej dom opieki. Zdrowie, dom opieki. Dom opieki mógłby stanąć w tym miejscu. I tutaj też stanie. Węgla mamy dużo. Czyli moglibyśmy tutaj zbudować więcej węzłów grzewczych. Tak mi się widzi. Przynajmniej. Lecznica, mieszkańcy. Ja bym potrzebował zbudować sobie barak kolejny. Albo młot węglowy? Młot węglowy też. 15 drewna.
Work day ends.
Barak zbieraczy. Nie mamy stali do tego. Czyli trzeba wysłać ludzi. Dużo ludzi. A to tak średnio dobra wiadomość, ale nie no, damy radę. Chyba. Zbyt mało łóżek dla chorych. Otworzę nową lecznicę. Bez problemu. Lecznica. Gdzie jest lecznica? Zgodnie z nowym prawem wybudowano dom opieki. No i pięknie. Lecznica. Nowa lecznica. Tutaj klik, lecznica się buduje. A tutaj czekamy na poranek. Spełniono obietnicę zapewnienia pomogłeś chorym, a ich rodziny są ci bardzo wdzięczne. Wzrasta nadzieja. Bomba. Dalej czekamy. Niestety, czekamy na barak zbieraczy, żeby móc go wybudować. Lysy, idźcie do roboty, bo potrzebujemy się zmobilizować. Wrzućmy więcej osób w kuchnię.
Time to get to work.
I stal, dobra, jest i stal, więc zbudujemy sobie barak zbieraczy w... Nie chwyci nam tego wszystkiego. To też barak zbieraczy powstanie tu... Nie tutaj, powstanie gdzieś... Dobra, powiedzmy, że powstanie tutaj. Podłączymy go drogą tak najbardziej pospolicie. I żeby oni nam nie Aha, nic nie zrobimy na razie, bo brakuje nam drewna. Klasyk. Budujcie ten barak szybciutko. O co chodzi? Podziękowania. Nie ma problemu, cieszę się, że mogłem pomóc. Budujcie barak, budujcie barak, budujcie barak, budujcie barak. Mamy opór stali. Wyrzućmy stąd ludzi, wyrzućmy stąd ludzi i przydzielmy ich po prostu tutaj.
Tym sposobem będą nam gromadzić wszyściutko naraz.
Night is coming.
Brak dachu nad głową. Zapewnię schronienie. O, nowe prawo można ustalać. Znowu. Dodatkowe racje dla chorych. Protetyka. Pewnie, będziemy im te protezy dawać.
Hear me, hear me. New law in the city.
Oczekuję. O, jeszcze przybyli nam tutaj. Zbadaj. Szlak prowadzi do innego miasta. Schronienie jest wygodne i dobrze zaopatrzone na sytuacje awaryjne. Na masywnych okrągłych drzwiach zawieszono wiadomość do naukowców. Jeśli wykorzystacie zapasy niezwłocznie po powrocie do miasta, nie zawiadomcie kwatermistrza. To znaczy, że jest tu inne miasto. Okej. Solidne schronienie, stalowy most. Mogę tu wysłać ludzi od razu? Mogę. Ale to jest 25 minut. Myślę, że to nam wystarczy na ten odcineczek i zobaczymy się dopiero w następnym już niedługo. Więc wstępnie dzięki bardzo wszystkim. Łapa, sub, dzwon. Trzymajcie się. Cześć, cześć.